Czytanie z księgi proroka Jonasza. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak Pan powiedział. Niniwa była miastem bardzo rozległym, na 3 dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał, i głosił: Jeszcze 40 dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post i oblekli się w wory, od największego do najmniejszego. Zobaczył Bóg czyny ich, że odwrócili się od swojego złego postępowania. I ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. Oto Słowo Boże.
Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Pamiętaj o mnie w swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Dobry jest Pan i prawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom, pomaga pokornym czynić dobrze, uczy pokornych dróg swoich. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Mówię wam, bracia, czas jest krótki. Trzeba więc, aby ci, co mają żony, tak żyli, jakby byli nieżonaci, a ci, co płaczą, tak, jakby nie płakali. Ci zaś, co się radują, tak, jakby się nie radowali. Ci, co nabywają, jak gdyby nie posiadali. Ci, co używają tego świata, tak, jakby z niego nie korzystali. Przemija bowiem postać tego świata. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jan został uwięziony, przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim.
Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii składa. Kiedyś w rozmowie z licealistami usłyszałem tak: proszę księdza, ja tam nie lubię historii. Czemu? Nie lubię historii, bo ta historia to właściwie nauka o wojnach. To tak jakby historia ludzkości to tylko nauka o tym, kto na kogo napadł, kto kogo obrabował, kto po wielu latach, bitwach, morderstwach, zabójstwach, czyli po tym wszystkich okrucieństwach wojennych wygrał, zagarnął. Historia ludzkości to historia wojen. No jest coś w tym uderzającego, że rzeczywiście w tych datach, które uczymy się w szkole, najczęściej uczymy się o wojnach, o ich rozpoczęciu, o ich przebiegu, zakończeniu. Rzeczywiście, ale z drugiej strony, czy historia ludzkości to tylko historia wojen? Dekret o ekumenizmie w punkcie drugim jakby troszeczkę dotyka tego problemu i czytamy w nim tak. W jednym i jedynym Kościele Bożym już od samego początku powstały pewne rozłamy. W następnych wiekach zrodziły się jeszcze większe spory, a niemałe społeczności odłączyły się od pełnej wspólnoty z Kościołem, często nie bez winy ludzi z jednej i drugiej strony. Czy to rzeczywiście w takim razie historia ludzkości ma być tylko historią błędów, historią rozłamów, historią wojen, historią barbarzyństwa dokonanego przez jednych na drugich? No, uważam, że na szczęście jednak nie.
Bo przecież jest też zupełnie inny obraz, ot choćby taki jak ten. Usłyszałem, a właściwie przeczytałem niedawno, że w Cela di Varchi we Francji kilka lat po wojnie wciąż miejscowa społeczność nie mogła odbudować kościoła, który został zburzony w czasie II wojny światowej. Nie mieli pieniążków na materiały, było ich mało, a jednak bardzo chcieli mieć kościół. I oto ksiądz proboszcz z tej miejscowości wpadł na pomysł i rozesłał po całej Europie, a nawet po świecie taką prośbę, aby przysłano do nich budulec, materiał ze zburzonych kościołów, których już nie będzie się odbudowywać. I oto z ponad 60 krajów, w tym również z Polski, przesłano wiele ton budulca i odbudowano ten kościół. A w środku do dziś stoi ołtarz. Ołtarz, który zbudowany został z gruzów Hiroshimy, a więc miejsca, gdzie zrzucono bombę atomową, unicestwiając wiele, wiele osób. Nad ołtarzem został uczyniony, a potem powieszony krzyż, duży krzyż, a na nim Chrystus. Nogi Chrystusa na tym krzyżu zbudowane są, czy zrobione są z japońskich karabinów maszynowych. Korpus i ramiona zostały wykonane i scalone z noży, granatów, pistoletów i szabel. Korona cierniowa nad głową Pana Jezusa z drutu kolczastego z obozu koncentracyjnego z Oświęcimia. A aureola nad Chrystusem to pierścień stosowany do tortur w czasie II wojny światowej, przede wszystkim w Afryce, w Kongo. I to też jest ten obraz ludzkości, który wydaje się ma być dla nas wszystkich piękniejszy, bo to historia ludzkości to nie tylko wojny, wręcz przeciwnie. Dla mnie historia ludzkości to przezwyciężanie podziałów, wojen, barbarzyństwa. To umiejętność powstawania, przebaczania sobie nawzajem, to budowanie od nowa. I to właściwie od Jezusa Chrystusa, to budowanie od nowa w naszej Europie i nie tylko, często na całym świecie, ma swój fundament na nauce Chrystusa.
To Jezus Chrystus, idąc na krzyż, uczynił ten krzyż szczególnym miejscem, nie tylko kaźni, ale przecież w każdym kościele jest ten krzyż i również we wspomnianej miejscowości Cella di Varchi jest nie tylko pokazaniem kaźni człowieka, ale jest też pokazaniem, że Chrystus ten krzyż zwyciężył swoim zmartwychwstaniem i dał możliwość czynienia dobra każdemu z nas. Popatrzmy też na naszą społeczność. Myślę, że jeszcze wielu z nas pamięta albo z opowiadań, no najczęściej z opowiadań swoich bliskich, a może ktoś jeszcze z autopsji to wszystko, co działo się w czasie II wojny światowej. Ale to było 6 lat, a teraz już ponad 70 lat odbudowywania i budowania historii naszej parafii po wojnie, bez wojny. I to wszystko na fundamencie wiary i tej modlitwy, którą zanosił Chrystus Pan, aby wszyscy stanowili jedno, aby byli jedno. Dostrzegam ogromną łaskę i ogromne dary płynące od Boga, między innymi w naszych społecznościach, tutaj na Śląsku. Przecież pamiętamy jeszcze z opowiadań albo z autopsji, jakie były antagonizmy między tymi, którzy tutaj zostawali, a tymi, którzy zostali tutaj przesiedleni. Też przecież krzywdę mocną im wyrządzano, zabierając im ojcowiznę, a każąc iść na inny teren. Jak iskrzyło często między nami. A potem okazuje się, że to budowanie na Chrystusie, budowanie na fundamencie Jego miłości doprowadza nas wszystkich do tego, że człowiek staje się człowiekiem, takim w pełni przyjmowanym, trochę innym, ale jednak dzieckiem Bożym. I to dla nas wszystkich ma stanowić fundament. A dzisiejsze czytanie pokazują, jak ma się to dokonywać. Przecież Jonasz zostaje wysłany, aby ogłosił nawrócenie, potrzebę nawrócenia dla Niniwi, bo zgrzeszyła, bo tonie w grzechu i będzie kara Boża. Po tych 3 dniach, których nawoływał do nawrócenia, Niniwa się nawraca. I mamy napisane, zobaczył Bóg czyny ich, że odwrócili się od swojego złego postępowania i ulitował się Bóg nad niedolą i nie zesłał kary.
I to jest prawdziwa historia ludzkości. Powstawanie, odwracanie się od swoich grzechów, nawracanie nieustannie, dostrzeganie potrzeby przebaczenia wzajemnego. I to też ma być dla nas nauka, szczególnie płynąca z Pisma Świętego. Dziś tak mocno akcentuje się w tę niedzielę, niedzielę Słowa Bożego, akcentuje się moc tego Słowa, ale i konieczność przyjęcia tego Słowa. I jeszcze jeden fragment z dzisiejszej Ewangelii, który pokazuje, jak Słowo Boże zmienia nasze życie, jak zmieniło również i nasze życie, nasze podejście, tu wszystkich nas, mieszkańców Śląska. Otóż Jezus, przechodząc obok jeziora, ujrzał Szymona, a także jego brata, zarzucali sieć w jezioro. Powiedział im: pójdźcie za mną. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. I to jest obraz tego, jak my mamy żyć. My nie mamy żyć rozpamiętując tylko nieustannie i zapamiętując się w słabościach, w grzechu, w krzywdzie może, który ktoś nam uczynił. To nie jest droga chrześcijanina. I natychmiast zostawili sieci na słowo Pana i poszli za Nim. To jest droga chrześcijanina, która doprowadza każdego z nas do rzeczy wielkich, niezwykłych, wręcz Bożych. W tę więc niedzielę, w której wspominamy z jednej strony konieczność modlitwy o jedność, ale z drugiej strony i podkreślamy moc Słowa Bożego. Niech to Słowo, Eucharystia, a więc łaska Pana spocznie na nas. Przykładem, jak ma być, jak mamy żyć, są między innymi słowa z Dziejów Apostolskich, kiedy apostoł pokazuje wręcz idealną wspólnotę i pisze: wszyscy ochrzczeni trwali w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i na modlitwie. I to jest dla nas droga, aby zapisać prawdziwą historię, piękną historię ludzkości. Trwajmy więc w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba, czyli na Eucharystii i na modlitwie. Amen.